Dzień dobry, tu ja mówię. Niestety pod tarasem, no niestety albo stety, dla mnie stety, bo zwieje tam złe i innymi żabami rzuca. <laughs> A ja mam ten komfort, proszę Państwa, że tak, wychodzę z domu na taras i nawet w kapciach, jak widać, że jak tam ostatni abnegat i już jestem od razu w telewizji. Taki komfort. Chciałem ustawić chociaż taki kompromisowy kart na kwiatki, co tam powyrastali starej na tym klumbiku, bo ładne tam różne w kolorach widzę jesienne, no ale nie dało się, bo barierka przeszkadza. A mnie, proszę Państwa, najbardziej przeszkadza, jak zwykle, ludzka głupota, w tym ze szczególnym uwzględnieniem głupota polityków, którą niestety podchwytują obywatele, bo inaczej to by nie działało, nie miałoby prawa działać. To, że pan Donald Tusk uprawia politykę w stylu Putina, mówi już nie tylko oszołom z Biskupina, ale mówią powszechnie i nie tylko Jacek Żakowski, bo już wiele jest takich opinii z różnych stron, że to jest jak najbardziej model wschodni uprawiania polityki i ten ostatni wczorajszy spektakl Czesiek idź i tam zrób, żeby wódki nie było w saszetkach po dyskontach wszelkiego rodzaju. No to człowiek, proszę Państwa, robi no tak o, zaciąga kapturek i ciągnie za sznureczki z żenady, kiedy to wszystko widzi. No ale pytanie, dlaczego to działa i po co to jest, bo można różne rzeczy mówić o Donaldzie Tusku, ale nie to, że on nie jest cwaniakiem politycznym i nie zrozumiał pewnych mechanizmów. No to się niestety znacznej części Polaków podoba i to jest prawdziwy dramat. Te naleciałości gdzieś tam z czasów PRL-u, ten sowiecki model sprawowania władzy, bo to bardziej sowiecki, sowiecko-carski, bo u nich tam się na przestrzeni wieku niewiele zmienia. No i mamy jakiś taki, no nie wiem, ja unikam takich sformułowań, no ale chyba jakiś gen kulturowy z tych naleciałości wschodnich z racji naszego położenia i że ta fascynacja silną władzą, władzą, która bierze za mordę, no jest na tyle duża, że tego rodzaju żenujące, absolutnie żenujące spektakle, i tu rzeczywiście Żakowski ma w całej rozciągłości racji, że czegoś takiego nie zobaczymy na posiedzeniach rządu w krajach demokracji zachodniej, no bo tam ludzie by się pukali po prostu w głowę, pytali, o co tutaj chodzi, czy to jakiś nowy odcinek Monty Pythona. No to u nas się to sprzedaje całkiem nieźle. Dlaczego politycy to robią? Dlatego, że ludzie to kupują. I dlaczego jeszcze to politycy robią? No, jak zwykle, proszę Państwa, po to, żeby przykryć wszystkie afery i wszystkie niekorzystne rzeczy, które powinny być na topie. Czy Państwo wiecie, że w momencie, gdy Donald Tusk ścigał te saszetki alkoholowe po dyskontach, to w Polsce masowo odmawia się wykonywania zabiegów w szpitalach, bo nie ma kasy w NFZ-cie. Przypomnę, że mówimy o tej ekipie, która miała zbudować czy wyznaczyć 100 szpitali, gdzie będą absolutnie wszelkie terapie wykonywane poza kolejką i natychmiast. Taka była idea, taki był jeden ze 100 konkretów na 100 dni rządzenia. W tej chwili mamy autentyczny dramat, tylko dramat, o którym się praktycznie nie mówi. No to, co się wydarzyło z tą sytuacją, jeżeli chodzi o prokuratora Barskiego i Korneluka w Sądzie Najwyższym, to spotkanie Barskiego z prezydentem, no to się odbiło echem, ale w taki sposób, że znowu się stawia sprawy na głowie. No ale przecież to jest afera, jaka się może zdarzyć tylko w państwach wschodnich albo w państwach trzeciego świata, gdzie nikt nie wie, kto jest tak naprawdę prokuratorem generalnym, to znaczy prokuratorem krajowym, to znaczy wiadomo, kto jest tym prokuratorem. No tylko, że uzurpatorzy w osobach Tuska i Bodnara robią sobie co chcą i kpią z sądów i mówią o tym, że sąd nie istnieje albo że skład sędziowski nie istnieje. Wiecie Państwo, ile ci sędziowie wydali orzeczeń w sprawach dotyczących ludzkiego życia, to znaczy w sprawach dotyczących zbrodni, zabójstw. Ja mówię, że o orzeczenia w Sądzie Najwyższym. Łatwo sobie sprawdzić na portalach orzeczeń, ile ci sędziowie wydali orzeczeń i tam żaden przestępca, która w tej chwili siedzi, albo sprawa, która wróciła do sądu apelacyjnego po uchyleniu, czy sądu okręgowego, w zależności jaki był hierarchia tej procedurze odwoławczej. Te wszystkie sprawy, te wszystkie postępowania się toczą. Nikt tam nie mówi, że ten skład sędziowski nie istnieje, albo że wyroki tego sądu nie istnieją. Proszę Państwa, w ramach wspomnianych saszetek poleciał, wiecie kto? Poleciał dyrektor jakiś od spraw trzeźwości, a pani Leszczyna, która położyła służbę zdrowia w zaledwie 9 miesięcy całkowicie, że ta służba leży i kwiczy i to na takim poziomie, praktycznie na takim poziomie, bo nie bądźmy Tuskami, nie bądźmy koalicją 13 grudnia, trzymajmy się faktów, prawie na takim poziomie jak w czasie pomoru. No i ta pani wychodzi do telewizji i się uśmiecha. No, przebijają chyba tylko tutaj ta już w tej chwili memiczna, czy jak to woli, wiralowa pani Urszula Zielińska. Czy coś słyszycie Państwo w ostatnim czasie na temat powodzi? Ja sobie pozwoliłem na taki komentarz, który mało mi łba nie urwano. Mówiłem, że za tydzień, pomyliłem się może tam od kilka dni, to będziemy mówić o tym, że no jakiś tam Smolasty czy inny wybitny artysta odwołał koncert i to będzie tematem numer jeden.
No, okazało się, że jednak saszetki z likierami owocowo-alkoholowymi, to jest ten temat, czyli jest jeszcze gorzej niż przypuszczałem. To czemuś te wszystkie spektakle mają służyć. Proszę Państwa, jeśli w tej chwili lud domaga się krwi i 85% Polaków, przy czym domaga się wprowadzenia tak zwanego zabójstwa drogowego, przy czym 90% Polaków nie odróżnia pozwu od aktu oskarżenia, nie odróżnia sądu cywilnego od sądu karnego, nie odróżnia postanowienia od wyroku, nie odróżnia, proszę Państwa, pełnomocnika od obrońcy, no ale jest przekonana, że trzeba wprowadzić taką kategorię jak zabójstwo drogowe, podczas gdy to w kodeksie karnym już jest po prostu zapisane, to jest artykuł 148 kodeksu karnego i nie jest ważne, przy pomocy jakiego narzędzia ktoś dokonuje zabójstwa. No ale jak się rzuci hasło zabójstwo drogowe, to dokładnie tak jak z tymi saszetkami i z dziećmi, z alkoholem. Chociaż nikt absolutnie nie pomyślał, że to można rozwiązać w bardzo prosty sposób. Dzisiaj jest mnóstwo już filmików latających po Facebookach, po portalu X, pokazujących, jak to w Lidlu, no może niepotrzebnie wymienię, w jednym z dyskontów, niemieckiej sieci dyskontów, w Wielkiej Brytanii dokładnie takie same saszetki leżą, tylko że na półce z alkoholami. A tutaj, proszę Państwa, jakimś dziwnym sposobem jeden radny Platformy Obywatelskiej nagrał, i to jeszcze, to mnie, proszę Państwa, zastanawia, w opakowaniach po bardzo znanym producencie soków owocowych, który z tym produkcją nie miał nic wspólnego, <coughs> wrzucił to do sieci, zrobił się z tego viral, tak się akurat składa, że to był radny Platformy Obywatelskiej, zrobił się z tego viral, zrobił się z tego szum, no bo ludziom dużo nie trzeba, żeby przestali myśleć, zaczęli się kierować emocjami. Zrobiła się z tego jedna wielka szopka w postaci Putinady i takiej narady rządu w stylu wschodnim. Natychmiast zlinczowano firmę, zresztą tak jak mówiłem, no ta firma pod wpływem presji społecznej, bo rzeczywiście tu ta presja społeczna mogła wystąpić, bo te skojarzenia były dość, dość jednoznaczne, ten marketing jest dość ostry, ja tak jak mówię i tego się trzymam, jakoś specjalnie tego nie popieram, ale to jest niestety zgodne albo niestety zgodne z prawem, te produkty były właściwie oznaczone. Wystarczyło je przenieść na właściwą półkę i to już jest odpowiedzialność sklepów i wystarczyło oczywiście przy kasie informować, zwracać uwagę, jak na sprzedaż każdego alkoholu. No proszę Państwa, no, ktoś tu słusznie zauważył w internecie, że jeszcze nie tak dawno, jeżeli chodzi o produkty dla dzieci, no to sprzedawano gumy do żucia w kształcie papierosów.
No, chciałbym też zauważyć, że w tym samym dyskoncie karkówka i łopatka jest pakowana niemalże identycznie. No, trzeba po prostu czytać, co się bierze, albo się znać na mięsie. No już nie wspomnę o tym, że masło i margaryna niewiele się różni, jeżeli chodzi o opakowania, a nawet smalec niekiedy można pomylić z kostką lodów zapakowany w podobny sposób. To jeśli się nie myśli, jeśli się daje nabierać na tego rodzaju sztuczki marketingowe, no to to nie jest wina producentów, to nie jest, to tylko producenci korzystają z ludzkiej głupoty. Jeśli praktycznie za rogiem każdej szkoły można spotkać dealera od różnych narkotyków i władza z tego tytułu nie robi posiedzeń, tylko poświęca się saszetką z alkoholem, no to też pokazuje, jakie są potrzeby, jakie są emocje społeczne, jakie jest zapotrzebowanie na tanie, tandetne generowanie emocji. Wystarczy zaprząc do tematu dziecko, tak zresztą było w przypadku tej ustawy o Kamilku, wystarczy zaprząc do debaty publicznej pijaka za kierownicą i tu już w ogóle można go gwałcić, zabić, powiesić, poćwiartować. Nikt się nad tym nie zastanawia, jak to będzie w praktyce wyglądało, bo ten przepis, jeśli już szerzej jeszcze Państwu wytłumaczę, o co chodzi, dotyczący tak zwanego zabójstwa drogowego, on będzie dotyczył generalnie tych osób, które prowadzą pod wpływem alkoholu, czyli na przykład tego typa, który BMW zabił rodzinę w kij, w żadnym wypadku nie. Nikt nie bierze pod uwagę sytuacji, które się wcale tak rzadko nie zdarzają, no bo wyobraźmy sobie człowieka za kierownicą tak zwanego wczorajszego, który jest na granicy tego poziomu alkoholu we krwi, który jest dopuszczalny i niedopuszczalny. On wyjeżdża na drogę, no nieszczęśliwie zabija drugiego człowieka, ale ten drugi człowiek okazuje się być pieszym, który był w trzy tyłki, nietrzeźwy, no i pan, który jest na granicy progu spożycia alkoholu, no oczywiście ludzie, wszystkie ciotki, Zośki, Kryśki i szwagrowie, Józki i Andrzeje będą krzyczeć, wypił to koniec, zabić go, zlinczować. A że okoliczności tego zdarzenia są, proszę Państwa, zupełnie inne niż podpowiadają prymitywne emocje, to nikt się tym nie będzie przejmował. Tak się w Polsce rozwiązuje problemy społeczne, tak się przekrywa sprawy, które są arcyważne społeczne, jak to, co się dzieje w tej chwili w służbie zdrowia, to, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości. Mamy przecież tą aferę w NCBiR-ze. Ja nie jestem gorącym zwolennikiem panów z tego ośrodka, które się nazywa, panów i pań z tego ośrodka, które się nazywa Pan, nomen omen, bo to jest też taki relikt komunistyczny, gdzie tam koterie i lepsze towarzycho się mocno zagnieździło, no ale akurat tej idei stworzonej przez no, rzekomo pasjonatów, ja się temu nie przyglądałem, więc nie chcę tutaj występować w roli jakiegokolwiek autorytetu, zresztą nigdy w takiej roli nie występuję, no ale z tego, co czytam od ludzi, do których mam zaufanie, no to to był ośrodek poświęcony polskiej sztucznej inteligencji i rzeczywiście było to przedsięwzięcie organizowane przez ludzi, którzy się na tym znają, no ale przyszedł pan Gdula i inny tam lewak z Ministerstwa Szkolnictwa Wyższego z grozą i zaorał to wszystko, a powsadzał tam jakąś panią, co wydawała wcześniej przepustki w tym ośrodku. No, nad tym zjawiskiem, co prawda, część osób się pochyliła, nawet Stanowski w kanale Zero, no ale on lubi takie sensacje, tylko że z tego nic nie wynika. Bo teraz, proszę Państwa, wyjdzie Tusk za chwilę i powie już nie Czesiek, tylko Władek i skieruje te słowa do Kosiniaka-Kamysza i powie: Władek, zrób tam porządek w tym Izraelu, przecież to tak nie może wyglądać, no co to ma być, no przecież ludzie się martwią w Polsce, idź tam, wyjdź i zobacz, co możesz zrobić. Proszę Państwa, takie akcje ciągle cieszą się powodzeniem i popularnością, ponieważ mają odbiorców. I to jest prawdziwy dramat. Przecież Tusk zostałby wyśmiany, no zresztą był wyśmiewany. Swego czasu był taki cykl za pierwszych rządów Donalda Tuska, organizowany przez kabaret Moralnego Niepokoju z naradami i harataniem w gałę. No tam mocno darto łacha z Donalda Tuska i z tego całego jego otoczenia. No ale to jak widać nie działa. No, wprawdzie te ostatnie sondaże, które są publikowane, pokazują, że PiS z Tuskiem idzie prawie łeb w łeb, traci Trzecia Droga, no ale to jest takie marne pocieszenie, bo niestety to zapotrzebowanie społeczne na tanią sensację, na tani lincz, na tak zwane ludowe podejście do prawa jest tak duże, że ono jest uniwersalne ponad każdą władzę. Każda władza z tego korzysta. No co tu dużo mówić, no w czasach wiadomo jakich, te wszystkie komunikaty nie wychodź z domu albo nie wchodź do lasu, przecież one się spotykały z euforią społeczną. Chociaż było totalnym absurdem, totalną głupotą, nie tylko nie służyło zdrowiu, ale temu zdrowiu szkodziło, kiedy minister zdrowia krzyczał, że to nie czas, żeby dbać o kondycję fizyczną. Przecież to były Przecież to były skrajnie szkodliwe komunikaty, no ale jednak one się ludziom podobały, jednak ludzie, nie wiem, oczekują tego, że władza no samych ludzi złapie za pysk. To jest mniej więcej tak samo jak z tym określeniem, które jest dla mnie no, fenomenem, ale w najgorszym tego słowa znaczeniu, że Polacy, którzy krzyczą, że my Polacy to jesteśmy złodzieje, pijacy i niedomyci. No to tutaj jest mniej więcej ten sam masochistyczny mechanizm, to chyba nawet nie żaden syndrom sztokholmski. Ponoć już najnowsze badania naukowców stwierdzają, że nic takiego nie istnieje, że zostało to wymyślone. To jest coś więcej. No to jest właśnie jakieś niestety kulturowe uwarunkowanie, to kulturowa naleciałość, pseudokulturowa naleciałość tam z tego wschodu nieszczęsnego, gdzie wszystko jest postawione na głowie i ta tęsknota za silną władzą, która złapie za mordę i wychowa cały naród. I naród bije brawo, kiedy ten proces ma miejsce, tak jak też wspominałem parę odcinków temu, już chyba nawet w wczorajszym odcinku, upupianie i przyprawianie gęby to jest jakby ulubione zajęcie polityków, któremu też oddaje się społeczeństwo i to na każdym polu, czy to dotyczy głupich saszetek z alkoholem, kiedy jeszcze raz powtórzę, problem można było rozwiązać banalnie, po prostu, <coughs> przepraszam, po prostu ustawiając ten towar na właściwej półce z właściwymi produktami, tak jak to jest zrobione wszędzie na świecie. Efekt tego będzie taki, że zlinczowano polską firmę, a za chwilę będziemy mieli, i to się tak skończy, za chwilę będziemy mieli import z niemieckich czy z innych firm, które z pełną swobodą będą robiły to samo albo w bardzo podobnych opakowaniach. No wiadomo, że Włochy, Francja, Hiszpania i tak dalej od lat produkty alkoholowe pakują w takie opakowania, w które również są pakowane produkty spożywcze, jak na przykład napoje i soki. No ale kto by się tym przejmował? Kto dzisiaj w ogóle pamięta, o co chodziło z tak zwaną aferą, znaczy aferą, no, tragedią Kamilka? Żyła tym cała Polska, naprodukowana bzdurnych przepisów, które utrudniają życie. W kraju, gdzie jest lista dostępnych przestępców seksualnych, każdy może sobie to sprawdzić, no to teraz jest weryfikowana każda kucharka, każda pomoc kuchenna, każdy ten, no jak on się nazywa, konserwator czy pani woźna w szkole w ramach walki z pedofilią. No przecież to jest na łbie wszystko postawione. No ale za każdym razem działa ten mechanizm. Wystarczy uruchomić społeczne emocje i ludzie przestają myśleć, mówią zabić pijaka, zabić pedofila, wyrzucić alkohol ze sklepu, wszyscy będziemy szczęśliwi. No a na głupocie się robi najlepsze interesy. Bo ten ostatni przykład dobitnie pokazuje, w jaki sposób pozornie rozwiązano ten problem w Polsce, jakie poważne problemy przykrywano, no a co się dzieje w krajach zachodnich, gdzie nie ma kultury putinizacji i gdzie premier nie zachowuje się jak dobry car, który ruga bojarów. No sprzedawany jest tam alkohol w saszetkach na półce obok alkoholu, a jeśli wybuchnie afera związana ze szczytami polityki, ze szczytami władzy politycznej, no to to jest na topie, a nie to, że ten Czesiek poszedł te saszetki z spółek w Biedronkach pościągać. No dramat to jest, proszę Państwa, dopóki sami się tego nie wyzbędziemy, dopóki sami się nie nauczymy, w jaki sposób są generowane te emocje społeczne, w jaki sposób jesteśmy wciągani w tą pułapkę, że zapominamy o Bożym świecie, jak mówi moja babcia, a zajmujemy się głupotami, no to to będzie działało. No przecież Tusk nie robiłby tego, gdyby z tego typu działania dostawał po tyłku, czy leciały mu punkty sondażowe. No on to robi dlatego, że to się ludziom, proszę Państwa, podoba i to nie tylko silnym razem, ale podoba się znacznie szerszemu odbiorcy. I to jest najbardziej smutne, to jest najbardziej przygnębiające. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Przy pomocy podgrzanych emocji, od przekierowania uwagi społecznej na rzeczy, które są pozornie fundamentalne i najważniejsze na świecie, można przykryć największy bałagan, największy syf i Tusk dokładnie to tymi prostymi, prostackimi metodami robi. Jeśli zniknie to z państwa oczu, z państwa perspektywy, to co się w Polsce naprawdę tak dzieje i że jak mało istotnym problemem jest saszetka z wódką, czy jak mało istotnym i w ogóle nie wprowadzającym niczego do prawa i do kodeksu karnego jest jakieś zabójstwo drogowe, czyli kolejny populizm, który się rzuca na żer publiczny, no to to będzie cały czas funkcjonowało i to cały czas będzie się praktycznie samo nakręcało. Tusk wystarczy, że rzuci parę słów w swoim stylu, no swoim stylu, który trzeba porównać do trolla internetowego. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.